Mamy to szczęście, że możemy porozmawiać z Janem, który jest jednym z kierowców fantastycznego Tygrysa 1 w Muzeum Czołgów. Dzięki, że do nas dołączyłeś, Jan. Teraz przyjrzyjmy się kabinie kierowcy w Tygrysie 1. Od razu rzuca się w oczy właz, który jest przesunięty względem fotela, co jest dość niecodziennym rozwiązaniem. Sama kabina wygląda na wygodną. Bezpośrednio przed kierowcą zamontowano kierownicę, co również jest rozwiązaniem rzadko spotykanym w konstrukcjach czołgów. Jan pokrótce opisze nam teraz najważniejsze elementy sterowania znajdujące się w kabinie kierowcy.
Jest ona wspomagana hydraulicznie. Czołg ma również rezerwowy układ sterowania, czyli tradycyjne dźwignie sterowe umieszczone po obu stronach moich kolan.
Tiller sticks located by my
Gdy prowadzę Tygrysa, muszę wyglądać przez wizjer, przez który niewiele widać. Nie widać osłon gąsienic ani przodu czołgu, więc muszę polegać na wskazówkach osób z zewnątrz. Kiedy jesteśmy w terenie i mamy dobrą widoczność, nie jest tak źle, ale przy dokładniejszych manewrach robi się trudniej. Dlatego na zewnątrz zawsze mam przewodnika, którego mogę widzieć i z którym mam kontakt radiowy. Kierowca musi patrzeć jednym okiem przez wizjer, a drugim obserwować wskazania pomiarów temperatury, ciśnienia oleju i obrotów silnika. Z tych trzech elementów najważniejsze jest ciśnienie oleju. Wskaźnik ciśnienia oleju znajduje się w tym miejscu. Tuż po rozruchu maszyny wskaźnik będzie wykraczać nieco poza skalę, co oznacza dobre ciśnienie oleju. Następnym ważnym czynnikiem jest chłodzenie. Dalej mamy dźwignię ssania zamontowaną po prawej stronie. W tym czołgu dość często z niej korzystamy. Podczas rozruchu używamy jeszcze rozruchowej pompy paliwa, którą pokażę Wam później. Znajduje się ona w przedziale bojowym. W kabinie kierowcy umieszczono też pedały. Leżą bardzo blisko siebie, prawie jak w bolidzie Formuły 1. Trudno je obsługiwać w ciężkich butach. Mamy tu pedał gazu, hamulca i sprzęgła jak w zwykłym samochodzie. Oprócz tego tuż przed kierowcą biegną wały zdawcze ze skrzyni biegów prosto przez układ sterowania i układ hamulcowy aż do przekładni głównej. Po lewej mamy dźwignię hamulca ręcznego, którą teraz zaciągnę. Jest to główny hamulec postojowy. W Tygrysie kierunek jazdy wybiera się dźwignią przeniesienia napędu umieszczoną tutaj obok mojego prawego kolana. Dźwignię można ustawić na luz, wsteczny lub jazdę do przodu. Nad tą dźwignią znajduje się przycisk napędu. Kierowca naciska ten przycisk umieszczony na skrzyni przeniesienia napędu i maszyna rusza do przodu lub do tyłu. Tutaj wybiera się przełożenia. W Tygrysie możemy ruszać z biegów od 1 do 4, ale należy dobrać odpowiedni bieg do terenu. Tygrys ma 8 biegów do przodu i 4 do tyłu. Właśnie w przedziale kierowniczym, który jest umiejscowiony zaraz obok stanowiska celowniczego radiooperatora, znajdują się te szyjki wlewu. Służą one do napełniania przekładni głównych, które widzieliście wcześniej na zewnątrz czołgu. Przez te szyjki wlewa się olej do przekładni. Niedawno je odpowietrzyliśmy.
Na górze znajdują się małe odpowietrzacze, a tu się je napełnia. Widać, że ktoś pomyślał, projektując ten czołg, ponieważ dzięki nim obsługa pojazdu jest dużo łatwiejsza.
Jan opowiedział nam już o stanowisku kierowcy. Teraz przeszliśmy do przedziału znajdującego się po prawej stronie kierowcy, na stanowisko celowniczego radiooperatora. Oznacza to, że radiooperator jednocześnie obsługiwał karabin maszynowy. Po lewej widzimy oryginalne radia, które zamontowano w Tygrysie 131. W czołgach instalowano różne rodzaje radiostacji, w zależności od tego, czy dana maszyna miała pełnić funkcję dowodzącą, czy nie. Zwykle były to urządzenia krótkofalowe, ale pojazdy dowodzące były wyposażone w mocniejsze radia o większym zasięgu. Stanowisko jest nieskomplikowane, dość wygodne, jest tu wiele przestrzeni. Przede mną widzimy jeden z dwóch karabinów maszynowych MG-34. Drugi karabin jest oczywiście zamontowany przy dziale głównym. Konfiguracja tej broni jest dość prosta. Warto zauważyć, że te modele karabinów MG-34 różniły się od modeli używanych przez piechotę lub montowanych na pojazdach opancerzonych. W tych czołgach 3/4 długości lufy karabinu było pokryte pancerzem, co miało chronić broń przed odłamkami. Mamy też prostą osłonę na czoło celowniczego oraz równie nieskomplikowany pojedynczy układ celowniczy karabinu. Przed nami na dole znajduje się również układ przeniesienia napędu, na który zwracał uwagę Jan. Jan wspomniał też, że podczas jazdy na stanowiskach kierowcy i celowniczego radiooperatora panował ogromny hałas. Po prawej stronie znajduje się przestrzeń magazynowa. Tu trzymano pociski. Wokół przedziału rozmieszczono wiele takich miejsc. Później przyjrzymy się jeszcze bliżej miejscom, w którym przechowywano pociski do głównego działa. Większość amunicji znajdowała się tuż pod podłogą wieży. Tu jest podobny element, który Jan pokazał nam w przedziale kierowcy. Wlew oleju przekładni głównej w przedziale kierowniczym. Są więc dwa, jeden w przedziale kierowniczym i drugi tutaj po prawej stronie. Teraz przeszedłem ze stanowiska dowódcy do stanowiska celowniczego, znajdującego się bezpośrednio pod fotelem dowódcy. Jak widzicie, nie ma tu wiele miejsca. Zaraz po prawej widzimy zamek oraz zespół zamka. Tuż przed celowniczym zamontowano celownik. W tym czołgu jest to luneta celownicza 9 Bravo. Jest to dość prosty, ale bardzo skuteczny układ, zapewniający dwuipółkrotne powiększenie oraz kąt widzenia 25 stopni. Wzór graficzny zastosowany w lunecie również jest nieskomplikowany, a przy odrobinie szczęścia później pokażemy Wam go z bliska. Mówiąc ogólnie, wzór ten składa się z szeregu odwróconych znaków V. Tuż pod zamkiem znajdują się ręczne pokrętła do regulacji wysokości działa. Celowniczy mógł używać ich do podnoszenia lub opuszczania lufy. Drugi ważny element zespołu ręcznej regulacji wysokości znajduje się po tamtej stronie. Jest tu też spust służący do odpalania głównego działa. Nie zapominamy o elementach sterowania zamontowanych w podłodze. Tuż pod nogami celowniczego umieszczono kilka przełączników nożnych. Jednym z nich jest pedał obrotowy służący do sterowania mechanizmem obracającym wieżą Tygrysa 1. Operator naciskał na pedały palcami lub piętą, co skutkowało obróceniem całej wieży w prawo lub w lewo. Pełen obrót wieży w Tygrysie 1 trwał 60 sekund. Na stanowisku celowniczego mamy też bardzo prosty pedał spustu karabinu maszynowego MG-34. Za jego pomocą celowniczy uruchamiał karabin. Ten mechanizm Nie grzeszy niezawodnością, ponieważ jest połączony z karabinem szeregiem linek sprzęgowych. Po lewej stronie stanowiska celowniczego znajduje się jeden z najważniejszych elementów, czyli wskaźnik azymutu. Działa on tak samo jak analogiczny wskaźnik zamontowany przy stanowisku dowódcy. Na wskaźniku azymutu znajdują się oznaczenia od 1 do 12, umożliwiające synchronizację dowódcy z celowniczym. W ten sposób dowódca mógł szybko wydawać polecenia. Po lewej stronie jest wizjer, który widzieliśmy wcześniej na zewnątrz wieży oraz peryskop. Nad nimi umieszczono dwa cylindry zawierające przewody z powietrzem. Zamontowano je po to, aby załoga mogła w razie potrzeby oddychać przez nie świeżym powietrzem bez konieczności zakładania masek gazowych lub respiratorów, co oczywiście było dość problematyczne. I oczywiście mamy też awaryjne obwody spustowe, które mogły służyć do uaktywniania zapłonnika głównego działa w przypadku awarii. Nie zapominajmy też o ręcznym kole obrotu wieży umieszczonym przy stanowisku działonowego. W przypadku uszkodzenia lub awarii automatycznego mechanizmu obrotu, celowniczy mógł obrócić wieżę, używając tego pokrętła. Przed jego użyciem należało odciągnąć dźwignię blokującą, której teraz nie widać, ponieważ jest schowana pod uszczelką wieży. Teraz patrzę na stanowisko dowódcy. Z miejsca, w którym siedzę, da się zauważyć, że jest tam dość ciasno. Gdy przejdziemy naokoło, widzimy fotel, który znajduje się tuż pod kamerą. Jest tu też skrzynia przekładu obrotu wieży. Na skrzynce tej znajdowało się ręczne pokrętło dla dowódcy. Było to rezerwowe pokrętło służące do obracania wieżą. Widzimy tu też panele służące do odpalania granatów dymnych umieszczonych na kadłubie pojazdu. Pod nimi znajdują się przyciski służące do uaktywniania zapłonu tych granatów. Wokół stanowiska operatora mamy wiele schowków. Schowek na maski gazowe, schowek na pistolet sygnałowy oraz broń ręczną. Teraz obrócimy się i popatrzymy prosto na otwór, który widzieliśmy wcześniej, na zewnątrz wieży. Dowódca mógł strzelać przezeń z broni ręcznej. Wokół mamy szereg wizjerów. Jest tu ich 6, widzieliśmy je z zewnątrz. Jeśli spojrzymy w górę przy odrobinie wysiłku, da się zauważyć wskaźnik azymutu. We wnętrzu kopuły dowódcy na samej górze znajdują się oznaczenia numeryczne od 1 do 12. Ostatnią rzeczą, na którą warto zwrócić uwagę na stanowisku dowódcy, jest ta cienka metalowa osłona. Została zamontowana po to, aby zabezpieczyć dowódcę przed błyskiem z wieży. Teraz znajdujemy się na stanowisku ładowniczego. Wskażmy najistotniejsze elementy. Jak wspomnieliśmy wcześniej, jedną z najważniejszych cech Tygrysa 1 jest jego potężne działo kalibru 88 mm. Kilka słów o zespole zamka. Na pewno rzuca się w oczy duża poprzeczna belka. Jej jedynym zadaniem było blokowanie zamka, gdy działo nie było w użyciu, co miało zapobiec jego uszkodzeniu. Wcześniej wspomnieliśmy już, że działo kalibru 88 mm cechowało się sporym odrzutem, więc niemieccy inżynierowie zamontowali rekuperator oraz zwrotnik, które miały pochłonąć trochę powstałej siły odrzutu. W tym miejscu znajduje się też wskaźnik siły odrzutu. Pod zamkiem, tuż przy podłodze, umieszczono też tacę odbierającą. Lądowały w niej puste łuski wypadające z zamka. Tuż po prawej stronie zamka znajduje się zabezpieczona dźwignia ogniowa. Bardzo prosta konstrukcja. Ładowniczy musiał po prostu upewnić się, że dźwignia znajduje się w poprawnym położeniu. W przeciwnym razie obwód spustowy nie był zamknięty. Po prawej stronie widać też mocowanie na karabin maszynowy MG34, który w tym czołgu zdemontowano. Karabiny MG34 w Tygrysach 1 bardzo często się zacinały. Po prawej stronie od mocowania widnieje liczba 2. Być może zauważyliście, że w poszczególnych obszarach Tygrysa 131 umieszczono różne oznaczenia liczbowe. Są to liczby od 1 do 14, oznaczające 14 punktów kontrolnych, które należało sprawdzić w Tygrysie 1 przed wprowadzeniem go w głęboką wodę. Trzeba było wykonać 14 czynności przed zanurzeniem czołgu lub głębokim brodzeniem. Dalej na prawo, w miejscu oznaczonym numerem 8, znajduje się jeden z wizjerów, który widzieliśmy wcześniej z zewnątrz. Ładowniczy nie miał zbyt dobrej widoczności ze środka. Miał jednak własny fotel, który obecnie jest złożony. Po prostu wysuwa się go i składa. Jest tu też przestrzeń magazynowa. W Tygrysie 1 mieściły się 92 pociski. W czołgu przewożono przeważnie tyle samo amunicji odłamkowo-burzącej, co przeciwpancernej. Tu są różne przestrzenie magazynowe. Kilka umieszczono tuż pod podłogą. Oprócz tego trochę przestrzeni znajduje się obok stanowiska kierowcy, a także na uszczelnieniach zewnętrznych, w tym miejscu. W jednej z nich widzimy przygotowany pocisk. Jest na swoim miejscu. Bardzo łatwo do niego sięgnąć. Wspomnieliśmy wcześniej, że uzupełnianie amunicji było najtrudniejszym zadaniem serwisowym w Tygrysie. Przechodzimy dalej na prawo. Wisi tu jeszcze jedna maska gazowa, a zaraz za nią mamy wnętrze włazu awaryjnego, czy też ewakuacyjnego. Rzecz bardzo przydatna i, jak wcześniej zauważyliśmy, straszliwie ciężka. Na górze po prawej mamy wentylator, który jest również widoczny na zewnątrz wieży. Po prawej stronie mamy obudowę sprężyny balansującej działo. To po prostu przerośnięty amortyzator. Ostatnim ciekawym elementem na stanowisku ładowniczego jest skórzana poduszka zamontowana w tym miejscu. Pełni ona funkcję osłony osłabiającej siłę uderzenia łusek wyrzucanych z zamka. Jak wspomnieliśmy wcześniej, tu jest taca odbierająca łuski, a także urządzenie, które pełni funkcję wskaźnika odrzutu. Co ciekawe, jego konstrukcja pozostała w zasadzie identyczna w wielu nowoczesnych czołgach. Wskaźnik odrzutu jest hydraulicznie powiązany z zamkiem. Wskazuje siłę i odległość reakcji płynu na odrzut. Urządzenie mogło przyjąć do 620 ml płynu, ale sam wskaźnik pokazywał jedynie 580. Potem sygnalizował konieczność wstrzymania ognia, ostrzegając działo nowego o ewentualnej awarii.